Siemano, witajcie, z tej strony Wujek Melek, witam was bardzo serdecznie w tym szybkim filmie. Lecimy z tematem, oczywiście w tym filmie pokażę wam, jak zdobyć jak najszybciej expa i wbić na jak najwięcej poziomów w jak najmniejszym czasie. Dobra widzowie, oczywiście kod do mapy będzie w opisie tego filmu, co tu zrobić trzeba, no to już wam pokazuję. Lecimy, odradzamy się oczywiście, rozpoczynamy gierkę, tutaj w sumie ta mapa sama rozpoczyna gierkę. No i lecimy tutaj do tych automatów, tutaj jest zdrowie, leczenie, tu są automaty. Tutaj w tym miejscu musimy użyć emotki i dawać do rogu. No i teraz tak, no widzowie, no co, no co ja wam powiem, no musicie poczekać 15 minut, kurde, żeby odblokować taki tajny mechanizm, czyli będziecie zdobywać więcej expa, ale musicie poczekać 15 minut, widzowie. Oczywiście w tym czasie zapraszam was na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. No i zapraszam was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapeczki, komentarza z góry dziękuję. Pamiętajcie, no, jak już czekacie te 15 minut, no to możecie to dla mnie zrobić, wbicia na Discorda, pogramy razem, czemu by nie, fajnie będzie, będzie zabawa, wykieruję was i w ogóle. No to czekamy 15 minut. Dobra widzowie, jak już odczekaliście te 15 minut, wpisujecie kod 279 i teraz klikacie tutaj, musicie potwierdzić. I uwaga, i uwaga, i uwaga, i teraz klikamy start. Opowiem wam widzowie tyle, że ogólnie ten film zrobiłem dla żartów. Powiedziałem, jak to wygląda z tym expem na tych mapkach. Nie no, ten exp jest żart jakiś, widzowie. Co to ma być? To są takie filmy, które powstałem na TikToku, na YouTubie i gdziekolwiek jeszcze. Powinny być kasowane, bo to jest scam. Na tym filmie wyskakuje 500 milionów expa za darmo w ciągu ilu? 30 minut. A tutaj w ciągu minuty mam 2000. Nie, no widzowie, opłaca się, nie? Opłaca się, nie? <laughs> Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, kto z was też również czekał 15 minut i się rozczarował. Nie wyglądało to tak jak na tym filmie, nie? Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki, hej, jo.